Ten materiał powstał przy współpracy z polskim brokerem X T B, mającym w ofercie konto emerytalne I K E. Produkt ten umożliwia inwestowanie środków w akcje i E T F-y, odraczając podatek od zysków kapitałowych. Ponadto na koncie I K E od X T B mamy możliwość inwestowania bez prowizji, gdy nie przekraczamy obrotu stu tysięcy euro miesięcznie. Ale także możemy kupować akcje ułamkowe, a nasze niewykorzystane środki pracują dla nas dzięki oprocentowaniu depozytu. Jeśli chciałbyś skorzystać z oferty X T B, link do strony brokera znajduje się w opisie filmu. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Prosto o Inwestowaniu. Jest to odcinek z cyklu tanich spółek na dany miesiąc, tym razem październik. Oto agenda dzisiejszego spotkania. Na początek przypomnę, o co tutaj w ogóle chodzi w tym cyklu tanich spółek. Następnie pokażę, jak zachowywał się rynek U S A w ostatnim miesiącu, ponieważ ściśle wiąże się to z tematem, jaki poruszam. Następnie pokażę, jak radziły sobie spółki z poprzednich zestawień. To już jest czwarte spotkanie w tym cyklu tanich spółek, więc mamy do przeanalizowania trzy poprzednie miesiące. W ostatniej części tego materiału postaram się króciutko przeanalizować dwie, moim zdaniem, tańsze akcje na miesiąc październik, które trafią do tego zestawienia. Zanim zacznę, disclaimer, chciałbym przypomnieć wszystkim, że inwestowanie zawsze jest ryzykowne. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, a ten materiał nie stanowi rekomendacji. Pamiętaj, by nigdy nie kupować akcji, ponieważ inny inwestor ma je na swoim rachunku. Zawsze sprawdź jeszcze raz wszystko, o czym tutaj słyszysz, zanim zainwestujesz własne pieniądze. Ja jestem tylko człowiekiem i zawsze mogę się mylić. Przejdźmy do tematu głównego tego odcinka, czyli zestawienia tanich spółek na dany miesiąc. Na początek chciałbym przypomnieć, o co tutaj chodzi, ponieważ interpretacja tych materiałów może być nieco inna od mojej intencji. Ja przygotowuję takie zestawienia spółek, które doświadczyły korekty kursu w ostatnim miesiącu bądź dwóch miesiącach. Takie zestawienie pojawia się mniej więcej w połowie każdego miesiąca. Do tej pory przygotowałem trzy takie zestawienia. Zacząłem w lipcu, teraz zestawienie za miesiąc październik. Jakie są kryteria doboru spółek do tego zestawienia? Przede wszystkim chciałbym, by to były jakościowe, prężne biznesy znacznej wielkości, w trendzie wzrostowym, chociaż nie zawsze. Wyobrażam sobie spółkę Value, która trafiłaby do tego zestawienia po znacznej korekcie kursu. W każdym razie chodzi o to, że nie są to spółki do kupienia już dziś, spółki, które warto kupić w danym miesiącu, jak to ma miejsce w wielu innych materiałach. Te odcinki służą także mnie. Ja chciałbym sprawdzić, czy taka strategia inwestycyjna Kupowanie spółek po znacznych korektach kursu jest lepsze od strategii wypatrywania okazji na spółkach utrzymujących trend wzrostowy, doświadczających tylko nieznacznych korekt i charakteryzującym się tym, że zaliczają kolejne A T H co jakiś czas. Tyle tytułem wyjaśnienia. Zobaczmy, jak zachowywały się poszczególne spółki wymienione w poprzednich miesiącach na tle rynku akcji w U S A. Tutaj S and P pięćset, ostatni miesiąc S and P pięćset w trendzie wzrostowym, e, zyskał w ostatnim miesiącu niecałe trzy i pół procenta. A oto spółki z zestawienia z miesiąca lipca. Lululemon Athletica w ostatnim miesiącu plus dziesięć procent. Bardzo ładnie Lululemon tutaj odbiło od tych najniższych poziomów. Wymienione w lipcu zostało także Nike. Obecna cena to osiemdziesiąt trzy dolary. W ostatnim miesiącu Nike zyskało niecałe cztery i pół procenta. Wymieniłem w lipcu także spółkę Paycom Software. Paycom zaliczył zniżkę w ostatnim miesiącu. E, obecna cena to sto sześćdziesiąt trzy dolary. W ostatnim miesiącu Paycom stracił ponad sześć dolarów, co stanowi trzy i pół procenta wartości. Kolejną spółką z lipca był EPAM System. Obecna cena to dwieście trzy, prawie dwieście cztery dolary. EPAM, e, zjechał o niecały jeden procent w ostatnim miesiącu. Tutaj troszeczkę, e, większe turbulencje na tej spółce, natomiast, e, ta spółka przyzwyczaiła już do nieco większej amplitudy wahań. I na koniec PayPal. PayPal trafił do mojego portfela inwestycyjnego, zarówno dużego i małego. To jest największa pozycja w moim portfelu. E, w ostatnim miesiącu PayPal zyskał ponad dwanaście i pół procenta. Obecna cena to ponad osiemdziesiąt dolarów. Spółki z sierpnia jak się zachowywały? Qualys sto dwadzieścia sześć dolarów, niecałe tutaj brak zmiany nominalnie na kursie w ostatnim miesiącu. E, mówiłem także o spółce Ulta Beauty, spółka z branży tutaj kosmetyków i branży piękna, trzysta sześćdziesiąt dolarów na chwilę obecną. Ulta niestety straciła ponad siedem i pół procenta w ostatnim miesiącu. Mówiłem także o spółce Paylocity, e, obecnie sto siedemdziesiąt dolarów za pojedynczą akcję. Paylocity urosło o osiem i pół procenta. Wszystkie te trzy spółki są spółkami z małego portfela inwestycyjnego.
Spółki z września, czyli te ostatnio wymienione spółki, w zasadzie spółka, ponieważ drugi walor to E T F. Zacznijmy od spółki Evolution. Evolution obecnie po dziewięćset sześćdziesiąt koron szwedzkich, utrata cztery procent wartości w ostatnim miesiącu. Tutaj najciekawsza pozycja. We wrześniu mówiłem o E T F-ie na chińskie spółki technologiczne. E T F K W E B, obecnie dwadzieścia dwa, niecałe dwadzieścia dwa i pół dolara. Natomiast miesiąc temu było to prawie dwadzieścia osiem procent mniej. Ja pluję sobie troszeczkę w brodę, że nie zdecydowałem się na zakup. Postawiłem tutaj na Evolution, które ostatecznie sprzedałem. Natomiast okazja tutaj w postaci nagłego wybicia spółek chińskich, notowań związanego ze stymulacją ze strony chińskiego rządu właśnie rynku chińskiego przeszła mi koło nosa. Bardzo szkoda, no trudno. Zestawmy wszystkie te spółki ze sobą. Łącznie mówiłem do tej pory przy okazji tanich spółek na dany miesiąc o dziesięciu walorach. Załóżmy, że zainwestowałbym w każdy z nich w momencie, gdy pojawiały się one w tych nagraniach. I tak, spółek jest dziesięć. Pierwsza z nich Lululemon. Tutaj nie zarobiłbym w zasadzie nic. Spółka weszła do zestawienia z ceną dwieście dziewięćdziesiąt jeden dolarów, potem było nieco gorzej, obecnie dwieście dziewięćdziesiąt dwa. W zasadzie bez zmian tutaj na cenie. Kolejna spółka było to Nike. Weszło do zestawienia z ceną siedemdziesiąt jeden dolarów, obecnie osiemdziesiąt trzy, więc całkiem niezły zysk. Paycom Software sto czterdzieści osiem dolarów, obecnie sto sześćdziesiąt trzy, także nieco wyżej. EPAM Systems sto dziewięćdziesiąt trzy dolary w momencie pojawienia się EPAM w notowaniach, e, tutaj na łamach tego kanału, teraz dwieście cztery, kilkanaście dolarów zysku. PayPal dałby zarobić najwięcej. PayPal wszedł do zestawienia z ceną sześćdziesiąt dolarów, obecnie jest to osiemdziesiąt dolarów. Spółka Qualys, tutaj podobna sytuacja jak w przypadku spółki Lululemon. Qualys pojawiło się w zestawieniu z ceną sto dwadzieścia pięć dolarów, obecnie sto dwadzieścia sześć, więc w zasadzie bez zmian. Ulta Beauty, początek w zestawieniu trzysta dwadzieścia osiem dolarów, obecnie trzysta sześćdziesiąt. Spółka Paylocity sto pięćdziesiąt cztery, obecnie sto siedemdziesiąt. Na spółce Evolution bym nominalnie stracił. O Evolution mówiłem przy cenie tysiąc dziesięć koron szwedzkich, obecnie jest to około pięć procent mniej, czyli dziewięćset sześćdziesiąt. K W E B dałoby bardzo dobrze zarobić, około dwadzieścia osiem procent.
Początek notowań siedemnaście dolarów i trzydzieści sześć centów, obecnie dwadzieścia dwa dolary i trzydzieści sześć centów. Łącznie na dwóch walorach bym nic nie zarobił, na jednym bym stracił, natomiast siedem walorów dałoby troszeczkę zarobić. Najlepiej oczywiście K W E B i PayPal, który mam w swoim portfelu. Łącznie wydaje mi się, że jest to całkiem niezły wynik, natomiast pamiętajcie o tym, że wpływ ma na to oczywiście rosnący rynek, ale także fakt, że wybieram do tego zestawienia spółki jakościowe, które powiększają swoje biznesy w długim terminie. Przejdźmy teraz do meritum, czyli do zestawienia spółek na miesiąc październik znacznie przecenionych. Spółki dzisiaj będą dwie. Pierwsza z nich przeceniona zdecydowanie mocniej, jest to Celsius Holdings. Celsius stracił sześćdziesiąt pięć procent względem swoich A T H, które wynosiły niecałe sto dolarów. Obecnie za jedną akcję trzeba zapłacić trzydzieści trzy dolary i sześćdziesiąt centów. Analizy spółki Celsius dokonam jak zwykle za pośrednictwem strony Macrotrends. Zacznijmy od przychodów. Celsius jest młodym przedsiębiorstwem, więc tutaj analizować będziemy krótki okres czasowy. E, tutaj odpowiem przy okazji na pytanie jednego z widzów, dlaczego tutaj znajdują się dwa wykresy. Wykres dolny to są wyniki za poszczególny kwartał, natomiast ten u góry za ostatnie cztery kwartały narastająco. I to normalne, że ten dolny wykres będzie taki bardziej poszarpany, ponieważ zależy od krótszego okresu czasowego, czyli jednego kwartału, natomiast, y, ten górny, y, to jest suma czterech ostatnich kwartałów narastająco. I tutaj należy się spodziewać mniejszej amplitudy właśnie, e, wahań. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o przychody, e, spółki Celsius, tutaj półtora miliarda dolarów za ostatni rok. Ja w swoim portfelu inwestycyjnym z tej branży posiadam spółkę Monster. Jest to spółka o podobnych, e, parametrach, troszeczkę dłużej będąca na rynku, natomiast spółka około czterokrotnie większa na chwilę obecną. E, podobna, tak jak wspomniałem wcześniej. Zobaczmy, jak przekłada się to wszystko na zyski. Tutaj gross profit, bardzo podobnie do przychodów. EBITDA. EBITDA tutaj tak naprawdę sześć ostatnich kwartałów dopiero na plusie. Za ostatni rok, e, jeżeli chodzi o zysk EBITDA, Celsius trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Zysk netto, e, zbliżony tutaj właśnie do EBITDA, tylko sześć ostatnich kwartałów. Celsius netto zarobił dwieście czterdzieści milionów dolarów.
E P S prawdopodobnie będzie wyglądał podobnie, dokładnie tak. Zysk na akcję za ostatni kwartał dwadzieścia osiem centów, jest to jeden dolar za ostatnie dwanaście miesięcy. Liczba akcji prezentuje się w taki sposób. Tutaj do tego momentu, czyli około dwa, dwa i pół roku temu, Celsius budował swój kapitał, budował swoje aktywa tak naprawdę. Ta firma rosła przy pomocy emisji akcji i ten proceder wyhamował, natomiast w ostatnim czasie Celsius dokłada, e, kwartalnie około cztery procent akcji. W długim terminie nie bardzo mi się podoba takie rozwadnianie kapitału, natomiast jeżeli jest to spółka, która dynamicznie rośnie, tak jak na przychodach to obserwowaliśmy, około dwudziestu trzech procent wzrastają przychody. Jeżeli tak rośnie to przedsiębiorstwo, to tutaj rozwadnianie kapitału o cztery procent niewiele tak naprawdę psuje w tym wizerunku. Zobaczmy, jak wyglądają te aktywa, jak one rosły. I tak, tutaj właśnie to, czego się spodziewałem, wzrost skokowy, wzrost aktywów w momencie tutaj właśnie zakończenia emisji tych akcji i od tamtej pory, e, spółka buduje, kontynu-, kontynuuje budowanie swoich aktywów. Zobaczmy, ile spółka ma środków na ręku. Jest to dziewięćset milionów dolarów. Zadłużenie długoterminowe w wypadku Celsius wygląda tak. Ta spółka nie posiada żadnego zadłużenia, uporała się z tym problemem i to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ wiadomo, bez długu spółki znacznie trudniej bankrutują. Zobaczmy, jak wyglądają marże w ostatnim czasie za kilka ostatnich kwartałów. Tutaj dziewięć, następnie trzynaście, piętnaście, szesnaście procent przychodów zamieniany jest w czysty zysk w wypadku spółki Celsius. Zobaczmy, jak wyglądają wskaźniki cenowe P E. Tutaj w wypadku spółki Celsius po tym spadku z dziewięćdziesięciu pięciu dolarów na trzydzieści cztery, P E ratio właśnie trzydzieści cztery. Jak na takie młode przedsiębiorstwo spółka wyceniona na chwilę obecną, powiedziałbym średnio. Zobaczmy, jak wygląda cena dowolnych przepływów pieniężnych. Tutaj podobny poziom trzydzieści trzy. No ja podtrzymuję to, co przed chwilą powiedziałem. Według mnie jest to taka średnia wycena na chwilę obecną. Zobaczmy, jak wygląda wykres. Bardzo duży spadek. Tutaj dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Jeszcze w marcu i w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli kilka miesięcy temu, i od tamtego momentu spadek kursu do około trzydziestu dolarów. Ja zakładam, że gdzieś tutaj spotykamy się z linią trendu wzrostowego na tym przedsiębiorstwie i technicznie może być to bardzo dobry moment do zajęcia długiej pozycji właśnie na spółce Celsius, pod warunkiem, że ktoś chce inwestować w takie przedsiębiorstwo. Ja chyba nie będę, ze względu na fakt, że posiadam właśnie spółkę Monster w portfelu, natomiast zobaczę, co, te, co cena zaoferuje tutaj inwestorom dalej, jaka ona będzie. Być może ta linia trendu wzrostowego zostanie załamana, zbadane zostaną niższe poziomy, a to będzie stanowić już dosyć dobrą okazję inwestycyjną na tej spółce. To jest fajnie rozwijające się przedsiębiorstwo o sporym potencjale i jest to na chwilę obecną taka dosyć niewielka firma, a rynek duży. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Według mnie Celsius bardziej do obserwacji. Drugą spółką, jaka trafi do zestawienia tanich spółek na miesiąc październik, jest spółka medpace Holdings. Mam nadzieję, że dobrze tutaj wymawiam. medpace. Obecnie za jedną akcję trzeba zapłacić trzysta czterdzieści siedem dolarów. Jest to o dwadzieścia dwa procent niżej od A T H. E, tutaj przecena znacznie niższa, natomiast chciałbym, by ta spółka znalazła się w tym zestawieniu, ponieważ uważam tę spółkę za bardzo jakościową, co pokażę przy okazji analizy. medpace jest spółką z branży biotechnologicznej, to są laboratoria, które robią badania, jak sprawdzają się leki, które mają zostać przekazane na rynek, jak wypadają w badaniach i jakie są skutki ich działania. Tym zajmuje się medpace Holdings. Identycznie jak w przypadku poprzedniej spółki, zaczynamy od przychodów. One idą na pierwszy ogień, ponieważ to jest pierwszy taki warunek, żeby przedsiębiorstwo było uznane za wzrostowe. Przychody muszą rosnąć w długim terminie. I to są wykresy, które ja zdecydowanie bardziej preferuję pod inwestycje. Długa historia i każdy kolejny kwartał charakteryzuje się wzrostem przychodów. W zasadzie tylko jeden tutaj w okresie, gdy pojawiła się na świecie pandemia. Mamy tutaj czerwony słupek, czyli spadek przychodów w stosunku do tych, jakie wykazała spółka rok wcześniej. Bardzo mi się to podoba, taki rodzaj wykresu, jak szybko rosną przychody. W ostatnim czasie troszeczkę to słabnie, natomiast mamy czternaście i pół procent, to jest więcej niż szeroki rynek. Przychody są w wysokości dwóch miliardów dolarów do tego przedsiębiorstwa w ujęciu rocznym. Zobaczmy gross profit, bardzo podobnie. Fajnie, fajnie, to mi się podoba coś takiego. Zysk operacyjny prawdopodobnie będzie wyglądał jeszcze lepiej. Ok, bardzo ładne jak pod linijkę. EBITDA. EBITDA, jeśli chodzi o medpace, czterysta dziesięć milionów za ostatni rok. Zobaczmy, jak to się ma do zadłużenia. Natomiast najpierw zysk netto. Netto medpace zarobiło trzysta czterdzieści milionów. Ostatni kwartał osiemdziesiąt osiem milionów. Ilość akcji w obiegu. I to mi się podoba. medpace zaczęło już skupować akcje własne na dosyć dużą skalę. Tutaj te słupki znaczne. W obiegu było trzydzieści osiem milionów akcji, natomiast kwartał po kwartale trzydzieści sześć, trzydzieści cztery i teraz trzydzieści dwa miliony. Szybkie tempo skupu akcji i to musi przekładać się na E P S. medpace zarobiło w ostatnim roku dziesięć dolarów na każdą akcję. W kwartale jest to dwa dolary siedemdziesiąt pięć centów. Zobaczmy aktywa, jak wyglądają aktywa. W ten sposób się prezentują. Ja muszę, musiałbym zobaczyć, co się stało tutaj w tym momencie. Prawdopodobnie jakaś sprzedaż miała miejsce. Zobaczmy, jak wygląda gotówka na ręku. Ok, w taki sposób. Spółka posiada pięćset jedenaście milionów dolarów na swoich rachunkach. Zadłużenie długoterminowe jego nie ma. Super sytuacja. Bardzo podoba mi się to przedsiębiorstwo, mimo że ta branża bardzo trudna, uważam, do oceny. Zobaczmy, jak wyglądają marże. szesnaście, piętnaście, piętnaście. Stabilne marże za ostatnie kilkanaście kwartałów, około szesnaście procent przychodów zamieniany jest w zysk netto. Zobaczmy P E. Cena dwieście pięćdziesiąt trzy dolary w ostatnim czasie. P E trzydzieści trzy. Według mnie średnio. Natomiast to przedsiębiorstwo moim zdaniem bardzo jakościowe. Cena do wolnych przepływów pieniężnych dwadzieścia dwa. Pięknie te przepływy pieniężne rosną. Bardzo przyspiesza to w ostatnim czasie. piętnaście dolarów na każdą akcję wolnych przepływów pieniężnych. medpace z dywidendy nie wypłaca. Jest to spółka typowo wzrostowa. Wykres rośnie parabolicznie.
E, tutaj w ostatnim czasie korekta z czterystu sześćdziesięciu powiedzmy dolarów na trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści. E, co medpace? Podoba mi się generalnie to przedsiębiorstwo. E, bardzo jakościowa spółka z branży, e, trudnej oczywiście do oceny. Natomiast ja widzę taką spółkę w moim portfelu inwestycyjnym. Czy ta korekta to już jest dobra okazja do wejścia? Nie wiem. Wydaje mi się, że tutaj patrząc na ten wykres, tak ogólnie, oczywiście nie rysuję tutaj żadnych linii, natomiast według mnie fajnie byłoby, gdyby sięgnęło ta przecena trzystu dolarów, może troszeczkę poniżej. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja tę spółkę będę obserwował i nie ukrywam, że trochę mnie to przekonuje do zakupu tych akcji w chwili obecnej. Ja w tych analizach, które prezentuję tutaj na tym kanale, dziś w tym odcinku skupiam się oczywiście najbardziej na bilansie. Chciałbym poznać, jak szybko rozwija się przedsiębiorstwo, jaka jest kondycja, czy przedsiębiorstwo jest zadłużone, czy nie, co robi z pieniędzmi, ile w stanie jest generować zysku, czy one rosną, jak zmieniają się w czasie. I na tym się głównie skupiam przy okazji analizy. Natomiast oczywiście nie jest to wystarczające do inwestycji w dane akcje. Ja zawsze porównuję sobie daną firmę do konkurencji, jak wyceniona jest konkurencja, jakie są estymacje na przyszłość, co oczywiście pokazuję przy okazji innych odcinków, natomiast dzisiaj taka pobieżna analiza każdego z tych przedsiębiorstw. Oczywiście przed zakupem warto także sprawdzić, co sugeruje nam analiza techniczna, natomiast ja to spycham troszeczkę na dalszy plan. Dla mnie najistotniejsze są fundamenty i tempo wzrostu wyższe od szerokiego rynku, bo w długim terminie to daje mi szansę pokonania rynku, inwestując właśnie w takie akcje. To tyle a propos doboru spółek z mojej strony. A oto zestawienie wszystkich dwunastu spółek po tym odcinku. Jak widzimy tutaj Celsius z przeceną sześćdziesiąt pięć procent od A T H i medpace dwadzieścia dwa procent przeceny. Zobaczymy przy okazji kolejnego nagrania, jak sobie poradziło te dwanaście spółek, czy warto inwestować, biorąc właśnie tutaj na cel takie spółki znacznie przecenione, jak sprawdza się taka strategia inwestycyjna.
Tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy materiał. Przypomnę jeszcze raz, że inwestowanie jest ryzykowne, a ja nie jestem doradcą finansowym. Ten film nie stanowi oczywiście rekomendacji inwestycyjnej i nie kopiujcie moich ruchów na rynku. Zapraszam Was serdecznie do innych moich publikacji na łamach tego kanału. Będzie mi bardzo miło, gdy zasubskrybujecie ten kanał, zostawicie łapkę lub dowolny komentarz pod filmem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!